Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich na naszym kolejnym tutaj spotkaniu. Proszę, wybierzcie sobie swoją opcję. Opcja 1, opcja 2, opcja 3. Dzisiaj będzie taki szybcior, bo tutaj muszę ekspresowo to czytanie zrobić. Jestem w dużym niedoczasie, ale mam nadzieję, że będzie to wartościowe. Treści będą dla Was odpowiednie i znajdziecie tam właściwe wskazówki. Pamiętajcie zawsze, że jest to czytanie ogólne, że nie wszystko z Wami musi rezonować, nie wszystko będzie z Wami spójne. Bierzcie po prostu z tego to, co jest Wasze, to, co do Was przemawia. Dobra, to tyle tytułem wstępu. Przechodzę do czytań. Zabieram tutaj trójki na bok, dwójki. Chodź tu dwójko. I dobra, i jedyneczki. Jedyneczki. No, Wy zastanówcie się nad tym, czy w Waszym otoczeniu może nie ma ludzi, którzy Was wykorzystują w jakikolwiek sposób, drenują energetycznie, powodują, że przestaje Wam się chcieć, wprowadzają w takie nieustanne poczucie winy, nawet gdy tak naprawdę nie jesteście winni. Mają może ciągle do Was o coś pretensje, żale, manipulują Wami. Zastanówcie się też, co powoduje, że wpuszczacie takich ludzi do Waszego życia. To, co Was drenuje, to mogą być też okoliczności, sytuacje, w jakie ciągle wchodzicie, jakieś Wasze uzależnienia różnego rodzaju, czy to od pracy osób, schematów emocjonalne, czy też ciągłego zamartwiania się, czy wymyślania historii, które są tak naprawdę tylko w Waszej głowie. Dla każdego ten wampir energetyczny będzie miał inną twarz, inną postać. Będą to dla Was różne aspekty. Zastanówcie się, co wysysa tą Waszą energię, co jest tym Waszym wampirem, bo nadszedł tak naprawdę najwyższy czas, aby położyć temu kres. A może być bardziej asertywnym, zbudować granice. Ważne, aby być tak naprawdę świadomym tego, co daje Wam energię, a co ją odbiera. Rozwijanie w sobie takiej inteligencji emocjonalnej pomaga nam bronić się przed tego rodzaju takimi atakami emocjonalnymi czy psychicznymi oraz umożliwia pielęgnowanie takich zdrowych, zbalansowanych relacji wszelkiego rodzaju z innymi ludźmi, ale też z sobą samym. Dobra, co mamy dalej?
I należy może znaleźć swój azyl i odizolować się od tego wszystkiego, co zabiera Wam energię, co Was drenuje, postawić granice. No widzicie na tej karcie tu takie wyraźne, wyraźne oddzielenie, tak, wyraźną linię, odcięcie. I to Wy macie decydować, komu spuścicie ten warkocz, kto wejdzie jak po linie do Waszego życia. To ma być Wasza decyzja, z kim albo z czym jest Wam po drodze. Bo nieraz jesteśmy tak zagubieni, że w tym nie potrafimy dostrzec wielu rzeczy i jest dobrze nieraz pobyć samemu ze swoimi myślami, wsłuchać się w siebie, znaleźć właśnie ten swój azyl, bo w tym wyciszeniu przychodzi wtedy wiele informacji, dużo naprawdę można usłyszeć i zrozumieć, bo nie dostrzeżemy tego, jak będziemy w takim nieustannym pośpiechu, będziemy ciągle pędzić, a w głowie będziemy mieć całą listę spraw do załatwienia. Pamiętajcie, że to wy stawiacie granice, wy budujecie sojusze, relacje i wy ustanawiacie swoje zasady. Ok? I na koniec co my tu mamy? Jeśli będziecie umieli to zrobić, to tu jest odzyskanie energii. Przychodzi taki młodzieńczy, świeży powiew, budzi się chęć do działania. Jest odzyskanie tego ognia wewnętrznego, tej pasji, poczucia, że mogę to i to zrobić, także umiem. Na przykład, nie wiem, być asertywnym, wyzwolić się z czegoś, poradzić sobie z jakimś problemem. I to jest wtedy jak wiatr pod skrzydła do dalszego działania. Więc warto wykorzystać tą młodzieńczą, kreatywną, dobrą energię do właściwych działań i wziąć tę buławę, która, kochani, jest Wam oferowana. Dobra, moje jedynki to tyle dla Was. Dziękuję Wam serdecznie. Dwójki wkraczają teraz. Dwójki. Dwójeczki. Czy w Waszym życiu może nie jest tak, że jesteście niewidoczni, tak jakby Was nie było? O niektórych osobach mówi się nieraz, że są przezroczyste, ale czemu tak się dzieje? Może starają się schować, bo są nieśmiałe, wycofane.
Nie odzywają się w towarzystwie, bo na przykład brak im pewności siebie, nie potrafią bronić swojego zdania, czy walczyć o siebie, nie umieją stawiać granic. No, to trzeba wtedy tak naprawdę dokopać się, dlaczego tak się dzieje. Te zachowania wynikają z wgranych schematów, często z dzieciństwa, z traum, z jakichś problemów, z którymi nie umiemy sobie poradzić. Czasami też jest tak, że nasze prawdziwe ja jest niewidzialne, bo staramy się być kimś innym, a nie autentycznym sobą. Gramy różne role, które nie są nasze, udajemy. A niektórzy robią tak, bo chcą się przypodobać, coś zyskać, ugrać, ale to krótka piłka. Bo ile można grać na scenie, być aktorem, zakopywać siebie samego, stroić się w cudze piórka. Kiedyś przychodzi po czymś takim kac moralny, złe samopoczucie, brak szacunku dla siebie samego. A niektórzy też robią tak, bo chcą stać się kimś innym, bo nie kochają siebie, nie akceptują siebie. Nie ma tam zdrowej miłości własnej. Niezależnie od przyczyny tego chowania się, nie bycia sobą czy bycia niewidzialnym, warto poszukać prawdziwego powodu, żeby sobie z tym poradzić. To jest proces, który nie zadzieje się z dnia na dzień. Trzeba mieć tego świadomość i dać sobie czas na to, aby tę swoją autentyczność, moi drodzy, odnaleźć. Ok. I może tu dla Was będzie potrzeba odpoczynku, regeneracji, takiego odnowienia. Trzeba zadbać o zdrowe nawyki, czy to odżywianie, czy zdrowy sen, czy jakąś aktywność. Sen jest naprawdę niesamowicie istotny, bo w czasie snu dokonuje się regeneracja, odpoczynek, odbudowanie energii. I jeśli się dobrze wyśpimy, to tak naprawdę następnego dnia jesteśmy jak nowonarodzeni. Może jeśli macie problemy ze snem, to poszukajcie sposobów, które Wam pomogą w zasypianiu czy w dobrym śnie. No, dla każdego może być to co innego, czy medytacja, czy wyciszenie, czy muzyka relaksacyjna. A cokolwiek będzie Wam w tym pomagało, róbcie to. Tu może też chodzić o zachowanie takiego pewnego rytmu dnia, jakiegoś cyklu. Bo jak jesteśmy w trudnych momentach, w trudnych chwilach, to takie usystematyzowanie bardzo pomaga. Więc zadbajcie o siebie, o swój odpoczynek, o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne, bo to może być teraz ważne. Ok.
No właśnie, trzeba się <laughs> zregenerować, żeby obmyślać strategię dalszego działania. To jest tak, że jak jesteśmy niewyspani, sfrustrowani, niezadowoleni, wkurzeni, to skąd mamy mieć energię? Ta energia kierowana jest w zupełnie inne poletka. I to takie, na których tylko chwasty rosną. Nie ma tam żadnego pożytku. A tu będzie potrzeba jasnych myśli, spokojnej głowy, aby przygotować tak naprawdę dobrą strategię. Niezależnie od tego, czymkolwiek ta strategia jest i czegokolwiek dotyczy. No, dla Was będą to inne obszary, tak? Bo jest nas tutaj zbyt dużo, żeby to definiować. Ale dobrze jest być przygotowanym, mieć obmyślone parę ruchów do przodu. Spróbować też przewidzieć, co zrobi przeciwnik i jak można się na to przygotować. A w życiu wiele rzeczy jest taką rozgrywką, taką strategią, która dobrze przygotowana pozwala na odnalezienie, odniesienie zwycięstwa tak naprawdę na tym polu bitwy, które tutaj widać na karcie. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. To tyle dla opcji 2. Pędzimy dalej do trójeczek. Trójeczki. Tutaj, moi drodzy, może Wy nie wierzycie w siebie, w swoje możliwości, w talenty, w umiejętności, ale nie bójcie się myśleć bardziej odważnie o swojej przyszłości, o tym, co chcecie osiągnąć. A może te wasze strachy wynikają z jakichś fałszywych przekonań, często starych, które już wam nie służą. Czasami te przekonania mogą nawet nie być wasze. Mogły zostać wam przekazane przez rodziców czy jakąś waszą społeczność, ale one już wydają się nawet wam samym trochę niespójne i coś was w nich uwiera. Zmieniają się okoliczności, gdy dorastamy, rozwijamy się i zmieniają się metody, które kiedyś były dobre, to już dzisiaj nie mają zastosowania. I z tego starego ubranka już wyrośliście i czas zakupić nowe. Musicie tak postarać się całym sercem, duszą, aby żyć życiem, którego pragniecie. I szanować te własne pragnienia i własną prawdę. I dążyć do ich realizacji, bo nie będziemy szczęśliwi, żyjąc życiem, które inni nam wyreżyserowali, jeśli czujemy, że mamy tam do odegrania inną rolę niż tę, w której sami chcielibyśmy zagrać, tak? Więc nie bójcie się iść po swoje i realizować swoje marzenia. Dobra, co tutaj mamy dalej? Pięknie, pięknie.
Bo jeśli w siebie uwierzycie, to, jakbym powiedziała, powitacie piękny, słoneczny dzień, nowe początki. Ta karta jest zapowiedzią szczęścia, optymizmu. I rozpocznij te nowe początki. Zapomnij o wszystkich wczorajszych zmartwieniach i żalach. I też nie pozwólcie na to, by przeszłość rozciągała się na teraźniejszość. I wszystkie chwile traktujcie jak takie zupełnie nowe, nigdy wcześniej niewidziane, przynoszące nowe możliwości. I nie podchodźcie do nich starymi schematami. Bo macie naprawdę moc tutaj czynienia dobrych rzeczy. Więc starajcie się sprawiać sobie to, aby każdy dzień naprawdę był tym szczęśliwym dniem przez wasze podejście, nowe podejście do tego, co możecie, jak możecie, i poprzez wiarę w siebie. No, tu przychodzi do waszego życia jakaś nowa, świeża, ale też stabilna propozycja, jakaś szansa, możliwość. Bardziej to dotyczy takich rzeczy realnych, materialnych, namacalnych, takich konkretów. Nie bójcie się pójść w to, nie bójcie się zaangażować, bo tu jest szansa na stworzenie czegoś pomyślnego, dobrego. Ale musicie uwierzyć w siebie, a nie zastanawiać się, ale czy to na pewno dla mnie ta moneta? Teraz jak patrzę na tego denara, to przyszła mi do głowy myśl gwiazda szeryfa, więc bądźcie takim szeryfem swojego życia. Taki szeryf, jak mu dają gwiazdę, to on się bierze do roboty. On ma cele do wykonania, porządek do zaprowadzenia. Tam jest konkretne działanie w materii i w realu. Więc niech u Was też to się dokona. Kochani, dziękuję serdecznie za dziś i do usłyszenia następnym razem. Pa!